Opuszki palców sunęły po jasnej skórze gładkiego ramienia. Utrzymując jednostajną prędkość, ześlizgiwały się z łokcia i dostały do wrażliwych na dotyk żeber. Wywołało to mimowolny, acz przyjemny skurcz. Kobieta w odpowiedzi drgnęła i poruszyła się niemrawo, cicho chichocząc. Męska dłoń przywarła do nagiego biodra, które grzało się skryte pod pierzyną. Wędrowała w dół, by sięgnąć i spocząć na pośladku, jędrnym i wciąż zaczerwienionym. Łowca, podpierając ręką głowę, dostrzegł, jak jego partnerka zerka na niego przez ramię. Jej spojrzenie i zagryziona dolna warga nadawały młodemu licu odrobinę drapieżności. Nie miała nawet dwudziestu lat, a wyglądała jeszcze młodziej. Fakt ten, idąc w parze ze specyficzną urodą, sprawiały, że Edmund wielokrotnie dał się oczarować tej dziewczynie. Uwielbiał wielkie oczy, mały, przyozdobiony kilkoma piegami nos i równe usta osadzone w szerokiej, mocno zarysowanej szczęce. Do tego słabe oświetlenie świec rzucało pejzaż światłocieni na gładką skórę, sprawiając, że wyglądała niemal jak bez skazy. Edmund powoli dotarł do wilgotnego i ciepłego łona kochanki. Otworzył przy tym usta i wypuścił odrobinę powietrza z cichym westchnieniem. Nie odrywał przy tym spojrzenia od twarzy młódki. Ta mruknęła głośniej, zadowolona z pieszczot, jakimi została obdarowana, i w odpowiedzi jej dłoń sięgnęła w tył, by zatrzymać się na podbrzuszu mężczyzny. Wtedy też rozległo się pukanie. Oboje zaskoczeni spojrzeli w stronę drzwi. Te otwarły się, a do środka wszedł młody partner właścicielki lokalu. Edmund, musisz się zbierać, milicja cię szuka. Niespokojny ton potęgował jedynie powagę sytuacji. Do tego ta wyprostowana postawa. Był środek nocy, a ten wydawał się mieć mnóstwo energii. Działał na pełnych obrotach, choć na facjacie zmęczenie odcisnęło już swoje piętno w postaci podkrążonych oczu. Starszy mężczyzna stłumił przekleństwo i zrzucił z siebie pościel, tracąc zainteresowanie leżącą obok dziwką.
Zaciągnął się zapachem jeszcze wilgotnych palców. Usta drgnęły, wykrzywiając się w bok, ale tylko na moment. Zamknął przy tym oczy. Po chwili wstał całkiem nagi, jeszcze zgrzany i zaczął się ubierać. Kochanica w ten czas usiadła, przykrywając się tym, co miała. Był to jednak tylko odruch. W następnej chwili sięgnęła po swoje rzeczy i niezdarnie przysłaniając niewielkie piersi, ruszyła pośpiesznie do wyjścia. Ile kupicie mi czasu i czego oni chcą? Zapytał, zakładając spodnie. Zerkał co jakiś czas na futerał stojący pod ścianą. Młody przepuścił wychodzącą, nie poświęcając jej nawet chwili uwagi. Znał tę dziewczynę. Nieraz widział ją nago. W końcu tutaj pracowała. Może, może pięć minut, nie wiem o co chodzi. Stara robi im raban, ale nie chcą odpuścić. Wyjrzał na korytarz, gdzie zastał jedynie chowającą się do innego pokoju dziewczynę i jej nagie tyły. Dopiero teraz zawiesił wzrok na kształtnych pośladkach, przymrużając jedno oko. Dobra, Ernest, dzięki. Poradzę sobie, możesz iść. Kiwnął głową w stronę dwudziestolatka z rzadkim zarostem koziej bródki, odprawiając go tym samym. Ten posłusznie wyszedł, zamykając za sobą drzwi. Łowca, zostając sam, założył buty. Wyciągnął z szuflady czystą kartkę i pióro, po czym zasiadł do pisania krótkiej wiadomości. Zostawił ją na stoliku i drapiąc się nerwowo po głowie, wyciągnął z kieszeni pudełko z biało-niebieskimi pigułkami. Zażył jedną z nich, po czym wyciągnął z worka pekloskop, postawił go na podłodze i uklęknął przed nim. Wziął kilka szybkich, głębokich wdechów, poklepał się po twarzy, odgarnął włosy w tył i włączył urządzenie. Znajome uczucie szybko zdominowało nad innymi. Jasne światło promieniowało do wnętrza głowy, wpadając przez oczy. Przebijało się przez zaciśnięte powieki, gałki oczne i docierało do mózgu. Czuł to, czuł doskonale, jak zmodyfikowane fotony prześlizgują się przez tkankę, jak wchodzą w reakcję z jego organizmem, jak pobudzają mózg do nadludzkich możliwości. Nie było to bolesne. Wywoływało jedynie dyskomfort. Z czasem zaczął widzieć obrazy. Na początku zamazane, ale szybko się wyostrzyły. Realistyczne, choć zdawał sobie sprawę, że to tylko działanie urządzenia.
Znajdował się w tym samym pomieszczeniu, w tej samej chwili. Wstał i spojrzał na niepozorny mechanizm stojący naprzeciw. Był wyłączony. Nie tracąc więcej czasu, zabrał z fotela kaburę i ruszył do drzwi. Chociaż w rzeczywistości dalej klęczał przed pekloskopem, pozwalając, by mózg otrzymał olbrzymią dawkę promieniowania Sigma.